Siemka, tutaj TheMrbubus100, a dzisiaj ze mną jest...
Gałczan?
No i zaczynamy już mój czwarty, tak? Czwarty odcinek z serii Minecraft według Rokiego.
Tak, czwarty.
No to dzisiaj sobie tutaj zetnę drzewo i pokażę, co zrobiłem. Zrobiliśmy, o, tak powiem. Najpierw pójdziemy do magazynu, w którym jestem w trakcie robienia.
Pobawimy się w Tarzana.
Nie. Albo dobra, za chwilę.
Później.
Okej. Będziemy się tarzanić. Tutaj będzie magazyn, to już tutaj pierwsza skrzynka. A teraz idziemy w miejsce, które chciałabym wam dzisiaj pokazać. Tadam! Powiedzmy, że to jest farma, powiedzmy. Mini farmka. Kapitan, powiedz coś na ten temat.
Może będzie większa.
Może.
Nakuszę go. <laughs>
Jak można? Nakusisz?
Tak, bo ty nie będziesz pewnie chciał zrobić większy.
Że nie ma takiego chyba słowa jak nakuszę, nie?
No to ja takie wymyśliłem. Pomyślałeś?
Nie. Proszę.
Wow.
Jedna sarenka. Ja już dostałem jedną pracę z Minecrafta na ten konkurs i mówiłem, że to ona ma dotyczyć czegoś z Minecraftem. No i mój kolega, o którym wam już mówiłem, czyli Let's Play Forever SL, zrobił dla mnie tło. I na razie jego praca zajmuje pierwsze miejsce i czekam na wasze wszystkie prace. Ci, którzy obejrzeli audiolog, bo widziałem, że tam już mam 12 wyświetleń. No.
No.
Tak więc, Gałczan, czy weźmiesz udział?
Znaczy tak.
No. No to farma już skończona, a teraz bierzemy się za robienie skrzynek i tabliczek. <clears throat> Deski.
Dzisiaj środa?
No.
No.
Z tego
Nie, dzisiaj jest wtorek.
wtorek?
No.
Wtorek. Jutro jest środa. Czy idziesz jutro do szkoły, Gałczan?
Nie. A ty musisz chodzić, nie?
<sighs> Niestetyż. Z Gałczanem nie chodzę do szkoły. Ty, no ale mieszkamy obok siebie.
No. Ton, ton, ton.
No. Poza nagraniami pozbieram trochę drewna. Poszmałam.
Jak się robi na przykład, bo oglądałem filmik, że z kamienia może jakaś tam skrzynia, jak to ukryć?
Co?
No patrz, na filmiku oglądałem, że był taki kamień i on tam była w środku jakoś skrzynia i można było to otworzyć.
Nie oglądałem tego filmiku, więc nie wiem, ale to pewnie jest jakiś trik zrobione.
Może ci pokażę. No.
Chyba wiem przez kogo nawet zrobione, no ale okej.
Przez?
Minecrafta Polska. Tricks, tips and tricks, coś takiego. Już nagrywamy. 430. Pozbieramy tutaj drewno. Zrobimy tabliczki. No super. Siekierka mi się skończyła. Powodzenia!
To idź zrobić.
Wiem. Tym... Dżingiel? Gałczan?
No.
3, 4. Dubi, dubi, duba, dubi, dubi, duba.
Dubi, dubi, duba, du, du, dubi, duba, du. <laughs> Echo.
Teja. 3. Nie mam patyków.
Okropne.
No wiem. To będzie tak, jeszcze tak.
Oglądałeś ten film Lustra?
Jak?
Lustra.
Lustra?
No.
Nie.
Obejrzyj sobie. Polecam.
O czym to jest?
Zobaczysz, zobaczysz. A później nie będziesz się bał przeglądać w lustrze.
Okej.
A co, ty się boisz przeglądać?
Nie, to przez wczoraj oglądałem wejść, bo bałem się spać w ogóle. Wejść to było okropne. <laughs> Później ci może opowiem.
Ale to jest jakiś film pełnometrażowy, czyli typu Harry Potter? Taki, że długi, czy filmik na YouTube ogólnie?
Długi.
Aha. Już się boję. Uwaga. Ci, którzy mnie oglądają, to co poleca Gałczan. Mam jeszcze tutaj drewno. Trochę przynajmniej.
Nie.
Nie mam. Dobra, to jeszcze no. Pokopiemy trochę. Znaczy pokopiemy. Zetniemy trochę lasku. Lasku.
I tam jest wyspa?
Gdzie?
To nie.
No. Mi.
Ja ciekawy jestem, jakby na przykład delfin wyglądał w Minecrafcie.
Weź, nawet nie mi nie przypominaj.
Kwadratowe coś.
Nie, nawet mi nie przypominaj, bo grałem kiedyś na tym. Na... Boże, Mo Creatures i wiem, jak wygląda rekin, więc...
Też widziałem na filmiku.
No.
Sarny też tam były, nie?
Jelenie chyba.
No, jelenie.
To już chyba będziemy kończyć za chwilę.
No.
Następny odcinek ogarnę te tabliczki i tak dalej. Albo już teraz. Teraz tak. I tutaj będzie materiały budowlane. Materiały budowlane.
Ile to tego węgla będzie?
Węgiel i drewno.
Diamenty.
No tutaj takie bardziej cenniejsze rzeczy. Części nie. Okej, cenniejsze rzeczy. Tutaj co może być Gałczan?
Nie wiem.
Różne.
Jakiś miecz albo coś.
No, tutaj będą narzędzia. Tu dam rzeczy z Mob Grinderu, bo będę robił.
Po prostu tak, rzeczy z mobów.
No to nie wiem.
No, nie, to już mam narzędzia. Tabliczkę z narzędziami.
Masz, tak.
Mam
To nie wiem.
cegły. Cegły, a tutaj szkło.
A tutaj jakiegoś człowieka schowamy.
Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę. Wtedy Mr. Bubus to żegna się z wami. Opa, na razie, teraz Gałczan.
No cześć, powodzenia.
No narka.